Projekt budżetu miasta Kielce na dwa tysiące dwudziesty drugi rok już gotowy. Według planu w miejskiej kasie znajdzie się ponad miliard sześćset siedem i pół miliona złotych. Jak zostaną wydane te pieniądze? Miasto wśród zadań do wykonania ma te związane z oświatą, pomocą społeczną, transportem publicznym, gospodarką odpadami czy kulturą i sportem. Jednym z priorytetów są inwestycje. W planach do wydania ponad dwieście sześćdziesiąt osiem i pół miliona złotych.
Chcemy, żeby inwestycje odpowiadały na potrzeby wszystkich Kielczan. Ich realizacja jest możliwa dzięki środkom własnym miasta oraz zewnętrznym źródłom finansowania, między innymi funduszom unijnym i rządowym. Z puli wydatków majątkowych największa część będzie przeznaczona na rozwój infrastruktury drogowej. Jesteśmy przekonani, że poprawa sieci dróg lokalnych korzystnie wpłynie na podniesienie jakości życia, bezpieczeństwo mieszkańców, ale także atrakcyjność terenów inwestycyjnych.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zaplanowano środki na przygotowanie i uzbrojenie terenów, które będą mogły być wykorzystane przez przyszłych inwestorów. Chodzi między innymi o budowę ulicy Ciekockiej czy rozbudowę skrzyżowania na Malikowie i ulicy Wystawowej. Unijne wsparcie pozwoli poprawić dojazd do kampusu Uniwersytetu Jana Kochanowskiego. W przyszłym roku kontynuowana będzie rozbudowa ulic Domaszowskiej i Żniwnej oraz skrzyżowania Alei Tysiąclecia Państwa Polskiego z Aleją Solidarności. W ramach kolejnego projektu ponad sześćdziesiąt skrzyżowań w mieście zostanie objętych inteligentnym systemem transportowym, który usprawni przede wszystkim komunikację miejską. Łatwiej będzie też dojechać do największych szpitali: Świętokrzyskiego Centrum Onkologii i Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Kielcach. Na liście inwestycji jest modernizacja Jagiellońskiej, Karczówkowskiej, Kamieńskiego, Podklasztornej i Artwińskiego. Ta długo wyczekiwana inwestycja jest możliwa dzięki dofinansowaniu z programu inwestycji strategicznych. Nowe inwestycje powstaną nie tylko na głównych ulicach Kielc. W planach jest między innymi budowa infrastruktury drogowej i wodno-kanalizacyjnej na przyszłym osiedlu Dąbrowa dwa, czy budowa Alei Górników Staszicowskich, ulic Sukowskiej, Wydryńskiej, Monte Cassino czy Kleckiej. Kontynuowana będzie przebudowa ulicy Prostej od Cedzyńskiej do Zagórskiej.
Staramy się odpowiadać na potrzeby mieszkańców, które dotyczą osiedli oraz obrzeży Kielc, również te zgłaszane w ramach programu Peryferia. Oprócz wskazanych inwestycji w przyszłym roku między innymi powstanie koncepcja programowa dla budowy ulic w rejonie Gruchawki. Planujemy również budowę kanalizacji sanitarnej, aby mieszkańcy ulic pierwszego Maja, Kamińskiego, Iglastej czy Dobromyśl mogli podłączyć się do sieci kanalizacyjnej. Chcemy również poprawić sytuację mieszkańców ulicy Zielnej i rozpocząć pracę nad koncepcją przebudowy mostu na rzece Lubrzance.
To inwestycje, które mają duże znaczenie, bo dotyczą bezpośredniej okolicy, sąsiedztwa, wpływają nie tylko na jakość życia, ale przede wszystkim na bezpieczeństwo mieszkańców.
Zielona rewitalizacja zabytkowego śródmieścia Kielc to kolejna duża inwestycja. Strefy relaksu, alejki i enklawy zieleni powstaną na ulicy Bodzentyńskiej i skwerze Ireny Sendlerowej. Nowa roślinność dająca cień pojawi się na płycie rynku. Projekt zazieleniania miasta obejmie także pas zieleni wzdłuż Alei Dziewięciu Wieków Kielc.
Rozpoczynamy prawdziwą zieloną rewolucję w Kielcach. Oprócz dużych projektów przygotowujemy kompleksowe zagospodarowanie Doliny Silnicy. Chcemy dalej kontynuować naszą ideę parków kieszonkowych, które służą mieszkańcom, ale także chcemy interweniować w ulice i chodniki. Chcemy odbrukowywać naszą przestrzeń i wprowadzać tam elementy zielone. Klimat to także ogromne wyzwanie związane z czystym powietrzem. Będziemy w Kielcach kontynuować program wymiany pieców i na ten cel w przyszłym roku przeznaczymy kolejne dwa miliony złotych.
Miasto planuje kolejne etapy budowy osiedla mieszkań socjalnych przy ulicy pierwszego Maja. Zainwestuje także w rozwój kultury i sportu. Lista inwestycji jest długa, a na niej między innymi powstanie nowej siedziby Teatru Lalki i aktora Kubuś.
Z ważnych inwestycji w przyszłorocznym budżecie będziemy budowali halę sportową przy Liceum Żeromskiego. Będzie też rozbudowany i modernizowany stadion lekkoatletyczny Mosiru. Z budżetu obywatelskiego miasta Kielce przy kieleckich szkołach powstaną nowe boiska. Będzie kontynuowana także budowa internatu przy ulicy Jagiellońskiej. W okresie wakacyjnym zmodernizujemy i wyremontujemy szereg placówek oświatowych. Całość tych inwestycji ma służyć zwiększeniu dostępności tychże obiektów dla mieszkańców naszego miasta.
Plany inwestycyjne to tylko część budżetu miasta. Co roku największe pieniądze przeznaczane są jednak na bieżące wydatki związane z oświatą, pomocą społeczną, transportem, gospodarką komunalną i ochroną środowiska.